Jolo, siemanko. <laughs> Witam was. Witam was, moje kurczaki, w kolejnym odcineczku. Nie, dobra, trochę to nudne, co nie? Dobra, zaczynamy, bez zbędnego gadania. W każdym razie, no, mamy niedzielę. Niedziela, dzień... Dobra, nieważne. <laughs> Lecimy. Dobra. Już jestem. W każdym razie, dzisiaj sobie gadamy o takiej wspaniałej instytucji, jaką jest szkoła, moi drodzy Państwo. I tutaj nie bez powodu, bo na pewno jeżeli widzieliście mój dzisiejszy short, to oczywiście wiecie, że to, co mnie nagle wybudziło ze snu, to było wspomnienie gimnazjum.
Run.
<laughs> Nie, ale serio, bez kitu. No, po prostu śniło mi się dzisiaj gimnazjum i tak sobie pomyślałam, a czemu by o tym nie nagrać, co nie? Tym bardziej, że jest o czym mówić. No bo... Słuchajcie, <laughs> zaczniemy po kolei, dobrze? Ale jeszcze zanim to oczywiście zrobię coś, czego nigdy na początku filmu nie robiłam. Poproszę Was o to, żebyście zostawili jakiegoś lajkusia, subusia, komentusia, cokolwiek tam chcecie, bo słuchajcie, jest to ogromne, ogromne, Boże, wsparcie dla mojego kanału i faktycznie dzięki temu po prostu może się on rozwijać dalej. No i nie ukrywam, że mnie też byście troszeczkę ucieszyli, tak tyle. No, także <laughs> jeżeli jeszcze tego nie robicie, no to jeżeli nie subskrybujecie oczywiście, no to zróbcie to. No i lecimy, lecimy. Sami słyszycie, że jestem nabuzowana totalnie fest, bo moi drodzy Państwo, jest nas 500, jest nas 500, udało się. No i z tej okazji oczywiście będzie filmik. Dobra, dobra, już nie przedłużam, lecimy. No więc tak, szkółka. Z czym Wam się kojarzy szkółka?
Natalia, proszę. Natalia, ty dlaczego tak gadasz?
Tylko nie mówcie, że z dobrymi rzeczami, bo mi się na pewno tak nie kojarzy. No bo faktycznie jest taki moment w życiu, że człowiek się zaczyna zastanawiać, dlaczego jest tak turbo zestresowany, co nie? Mówię, co nie? No. Dla kogoś, komu się to nie podoba, co nie? Co nie? Co nie? Dobra, będę się powtarzać z tym, co nie? Ale dobra. Na pewno też miewaliście takie sytuacje, że na przykład byliście brani do odpowiedzi. No, oczywiście stanie przy tablicy się z tym wiąże. No i co? Śmiechy, chichy ze strony waszej klasy. A oprócz tego, no co? Jeżeli nie mieliście zadania domowego, no to oczywiście wiązało się z tym, Że dostawaliście jakieś uwagi, pały, jakieś inne ciule, mule, dzikie węże.
Ten, bluzeczki takie, no żeby no gdzieś też, żeby nie tak, że chodziły, żeby tam, żeby tak wyglądały, żeby.
Nie mówię tutaj tego słowa na H, bo wiem, że też nie po to tutaj jesteście, żeby słyszeć po prostu, jak wyklinam, ale faktycznie troszeczkę ciśnie mi się to na usta w tym momencie. Ale też faktycznie nie opowiadałam wam za bardzo, sorry, coś mi się tu buja, jak to wyglądało z mojej perspektywy, bo oczywiście, no co, ja wyjechałam no, w tym najgorszym momencie możliwym, czyli w wieku 13 lat właśnie do innego kraju. No i tam zaczęły się schody. Bo słuchajcie, 13 lat, no to to nie jest chyba jakiś taki super świetny wiek, że tak powiem. No bo jednak no, jest to chyba najgorszy wiek, jeśli chodzi o sprawy szkolne. No a tutaj zostałam tak jakby rzucona na głęboką wodę. A potem ludzie zadają mi pytania w stylu: Pati, dlaczego nie mówisz po norwesku? Pati, dlaczego nie szukasz pracy w norweskim? Pati, dlaczego nie poszłaś, nie skończyłaś studiów właśnie związanych z norweskim? Ta. Dobra, bez komentarza, okej? <laughs> Dobra. Musicie wiedzieć tylko tyle, że ja jak przyjechałam, to kompletnie nie znałam języka, czułam się jak najgorszy śmieć, że tak powiem, bo faktycznie czułam się jeszcze gorzej niż osoba, która była debilem w klasie. I to tak, no jeszcze gorzej niż taki debil tak naprawdę, bo tutaj faktycznie nie mogłam się za bardzo odezwać, nie mogłam się wypowiedzieć, nie mogłam nic za bardzo zrozumieć, więc no nie było najlepiej, przynajmniej przez te pierwsze lata. Ale nie zmienia to też faktu, że później, jak już troszeczkę się podszkoliłam w tym norweskim, no to potem zaczęły się problemy innej natury, bo faktycznie wszyscy niby mówią, że ten kraj jest taki turbo tolerancyjny i oni przyjmują wszystkich z otwartymi ramionami i w ogóle i nie. Słuchajcie, nie dajcie się zwieść. Niestety tam to tak nie wygląda. Przynajmniej no, ja to tak widziałam troszeczkę inaczej. Bo faktycznie, nawet będąc Polką, no to nawet my mamy zszarganą reputację po prostu w innych krajach. No a też w szczególności w takiej Norwegii. Jesteśmy uznawani za, słuchajcie, <clears throat> złodziei, pijaków, gburów i takich tam. Ale głównie jako złodziei i pijaków. Także bardzo fajna renoma, nie ma co. Także słuchajcie, nie ma co. Teraz tylko pakować walizki i lecieć do Norwegii, nie?
To znaczy, powiem tak, na krótki wypad można, ale tak, żeby tam mieszkać, no nie polecam. Znaczy, powiem tak, ja też miałam o tyle do dupy, no w sumie, nie boję się użyć tego słowa, miałam o tyle do dupy, że mieszkałam w północnej części, więc tam też pogoda w ogóle była ciulowa, bo nieraz 2-3 metry śniegu, oczywiście nie było jak wyjechać z domu i tego typu rzeczy.
Bo robisz siku i od razu cię podrywa.
Dobra, bo ja tutaj gadam o pogodzie, a nie o tym, co ważne, nie? No, bo w kwestii takiej szkółki, to oczywiście też pamiętam jeszcze z Polski, że nieraz było się bullyingowanym przez to, że było się troszeczkę innym, troszeczkę bardziej cichym, mniej takim, wiecie, rozdartusem, że tak powiem, mniej taką towarzyską osobą. No i dlatego było się spychanym na drugi plan. Jeżeli oczywiście wiecie, co mam na myśli, no to zostawcie coś po sobie właśnie pod tym filmem, żebym wiedziała, że wy też po prostu to przeżywaliście. No i wracając. No, i przez to, że było się taką cichą myszką, to też często nie miało się właśnie znajomych, nie miało się przyjaciół. No i no co, no przez to też człowiek nie kojarzy tej szkoły z jakimś takim zaje cudownym miejscem, który dało mu po prostu tyle. No wcale, wcale nie. Ja uważam, że jednak bycie dorosłym ma o wiele więcej zalet niż bycie właśnie takim dzieckiem.
Filip Wudarski z Torunia, fizyk, z zainteresowania słaby film, słaba książka oraz pani Sylwia z tego programu.
Znaczy, no, też powiem tak, oczywiście nie mogę mówić, że wszyscy byli źli i wszyscy byli słabi i tak dalej, i tak dalej. No bo nie, no bo też się trafiały osoby, które faktycznie mnie rozumiały, też przyszły pogadać, też wiecie, no, były inne zupełnie. Ale takich osób było zdecydowanie jak na lekarstwo. Ale mi się wydaje, że to chyba też kwestia po prostu czasów, w jakich też się żyło w ogóle. Żyło, żyło, żyje. <laughs> Bo przecież jeszcze tutaj jestem, nie? Więc jeszcze chyba żyję. Chyba. No. A tak poza tym, to wydaje mi się, że teraz chyba jest nawet trochę gorzej, bo patrząc na to, jak teraz dzieciaki się zachowują, to mi się wydaje, że chyba w ogóle jest gorzej. Chociaż nie jestem pewna, no bo wiadomo, do szkoły się nie chodzi. No, nie ma się też znajomych takich młodszych za bardzo, także ciężko orzec, ciężko orzec. I dlatego tak, podsumowując, dobra, bo teraz będzie leciało małe podsumowanko.
Od dawien dawna człowiek stawiał pytania dotyczące wszechświata.
No to lepiej i o wiele przyjemniej, przyznaję, jest mi być gnębionym tutaj w Polsce nawet, a nie tam. Tak w turbo dużym skrócie, no bo oczywiście chodzić do szkoły już nikt z nas nie chodzi, ale no jednak wiadomo, jak to też wygląda, no bo faktycznie Polska też nie jest najwspanialszym krajem na świecie i w ogóle najbardziej tolerancyjnym, że tak powiem. I nawet będąc Polką i u siebie też często słyszę różne no, rzeczy. Sądzę, że lepiej jest być po prostu wyśmiewanym i poniżanym tutaj u nas niż po prostu za granicą. I to jest najlepsze podsumowanie tego wszystkiego. Dobra, to będę się powoli z wami żegnać. No, to wam chciałam po prostu przekazać i nie martwcie się, będzie odcinek specjalny. Możliwe, że nawet jeszcze dzisiaj, zobaczymy. Także no, <laughs> trzymajcie się. A, i nie zapomnijcie o łapce, subku i w ogóle. No, pa, ciao, hej!